Dzień dobry, witam serdecznie z Muzeum Regionalnego w Dobrodzieniu. Jest mi bardzo miło powitać wszystkich naszych słuchaczy, mieszkańców gminy Dobrodzień i nie tylko. Chciałabym dzisiaj przedstawić wszystkim Państwu książkę. Książka nazywa się Etno gadki. To są opowiastki o dawnych obrzędach i zwyczajach. Ponieważ nie dalej jak wczoraj minęła Niedziela Palmowa, to chciałabym przybliżyć kilka informacji na temat tejże niedzieli i ich zwyczajów dla wszystkich widzów dorosłych, ale też również dla dzieci i młodzieży, bo przecież normalnie przychodzicie do nas na lekcje muzealne, a teraz musimy sobie poradzić wirtualnie. A zatem, moi kochani, pierwsze oznaki wiosny to nie tylko wczesne kwiaty i zieleniące się błonie, to także zakwitające kotkami wierzby. Kiedyś uważano, że kotki przynoszą szczęście i są najpiękniejszą ozdobą wielkanocnych palm. Gałązki łączono z kwiatami, wstążeczkami i bukszpanem. Tak powstające cudne i wysokie ozdoby, które potem zanoszono do kościoła, były po to, by je święcić. Palmy mają swoją tradycję od czasów, gdy na świecie żył Pan Jezus. Pewnego dnia przyjechał on do Jerozolimy i wtedy właśnie cały tłum powitał go palmowymi gałązkami. Na pamiątkę tego zdarzenia w Niedzielę Palmową, czyli w pierwszy dzień Wielkiego Tygodnia, wyrabiano i święcono palmy przeróżnej urody. A im wyższa i piękniejsza była palma, tym większą miała moc. Otóż dawniej uważano, że palmę należy trzymać w domu przez cały rok, bo potrafi ochronić gospodarstwo przed pechem i niepogodą. Dlatego umieszczano ją za obrazami lub wstawiano w oknach, aby zabezpieczała chatę przed letnimi burzami i jesiennym wietrzyskiem. Wiosną gospodarze wychodzili z palmami w pola, dotykali nimi ziemię i głaskali zwierzęta, aby rosły zdrowe i silne. Pszczelarze wkładali oderwane kotki palmowe, kwiaty do uli, a rybacy wplątywali je w sieci. Uważano, że dzięki temu zbiory miodu i połowy będą bardziej obfite. Nasi przodkowie wierzyli też, że im dłuższa palma, tym dłuższe życie czeka tego, kto ją zrobił. Dlatego każdy chciał, aby jego ozdoba była jak najbardziej dorodna. Przed zrobieniem nowej, tę z ubiegłego roku należało spalić. A potem dalejże wszystko zaczynało się od początku. Z powrotem szło się do wierzby, rwało kotki i stroiło gałązki. Tak oto cały rok z palemką zataczał koło. Tyle o zwyczajach. Ilustracje w książce są bardzo piękne. Polecam ją serdecznie wszystkim tym, którzy lubią zajmować się zwyczajami, etnografią, tym, co kiedyś działo się w naszej kulturze, ponieważ książka zawiera cały rok.
W dzisiejszym odcinku to tyle o palmach wielkanocnych. Zapraszam na odcinek dotyczący malowania jaj wielkanocnych. Do zobaczenia.